Kolejny wtorek, a więc pora na Radiowy Express Studencki, magazyn z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Dziś usłyszycie o pierwszym historycznym trójboju organizowanym przez naszą uczelnię, o nadchodzącej letniej sesji egzaminacyjnej oraz o zbliżających się wyborach do samorządu studenckiego wsksim. Przy mikrofonie Paweł Górka. W ubiegłą niedzielę samorząd studencki Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej zorganizował pierwszy wewnątrzuczelniany trójbój. Studenci, którzy wpisali się na listę uczestników, rywalizowali w trzech następujących po sobie konkurencjach: bieganiu, kajakarstwie oraz strzelaniu. Udało nam się z nimi porozmawiać.
Moim zdaniem organizacja stała na wysokim poziomie. Dla zawodników, którzy zdobyli czołowe miejsca, były przygotowane medale i puchary, więc praktycznie najlepsi zawodnicy zostali obdarowani w godny sposób, uhonorowani właśnie swoimi miejscami. Pogoda, można powiedzieć, że dopisała, ponieważ nie padało, aczkolwiek ten upał mógł przeszkadzać niektórym zawodnikom podczas biegania. Dla mnie najlepszą konkurencją były kajaki, ponieważ ostatnio złapałem zajawkę właśnie na tą dyscyplinę sportu. Ogólnie zawody zaliczam na plus.
Najbardziej podobała mi się konkurencja pływanie na kajakach, ponieważ pierwszy raz były takie zawody właśnie, które odbywały się na Wiśle. Mamy właśnie taką możliwość, ponieważ Wisła jest od razu za naszym akademikiem. Pogoda dopisała, było bardzo słonecznie. Frekwencja była dość duża, choćby mogła być lepsza. Po całych zawodach odbyła się impreza, która trwała do późnych godzin wieczornych. Wszyscy studenci bawili się rewelacyjnie, były kiełbaski i inny poczęstunek. Myślę, że te zawody powinno się odbywać co rok.
Gdy na zewnątrz robi się coraz cieplej i gdy wielu myślami jest już na wakacjach, studenci uczelni wyższych przygotowują się do nieuniknionej sesji egzaminacyjnej. Nie inaczej jest tutaj, w kampusie Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej. Studenci naszej uczelni każdego dnia spędzają wiele godzin na powtarzaniu materiału z semestru letniego. Dwoje z nich opowiedziało nam o swoich przygotowaniach i sposobach na owocną naukę przed sesją.
Jeśli chodzi o przygotowania do sesji, to moim zdaniem bardzo fajnie jest na przykład sobie tak codziennie coś powtarzać, ale ja oczywiście, jako że nie jestem taką osobą, to nie powtarzałem codziennie <laughs> nic. Więc tak naprawdę najważniejszą rzeczą to jest po prostu wziąć się, chociaż nawet w ostatniej chwili, jeśli już mamy tą ostatnią chwilę, te kilka dni przed, to wziąć się za to wszystko na poważnie i przede wszystkim każdą rzecz, którą się uczymy, spróbować sobie skojarzyć z jakimś obrazem, bo potem kiedy, przynajmniej ja tak mam, potem kiedy będę siedział na tym egzaminie i będę miał te wszystkie pojęcia w głowie, To na pewno przy skojarzeniu sobie to z jakąś emocją, z jakimś obrazem, z jakąś powiedzmy tam formą jakiegoś wyobrażenia, to wtedy na pewno mi się to przypomni. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nasz mózg to jest taki zbiór po prostu informacji, który bardzo jest pomocny, jeśli potrafimy z niego korzystać.
Przygotowania zaczynam kilka dni przed egzaminem, w zależności od tego, jak trudny będzie. Oczywiście mam już doświadczenie po sesji zimowej i już mam świadomość, do którego wykładowcy potrzeba więcej ćwiczeń, potrzeba więcej treningu, więcej powtarzania. A z tą świadomością łatwiej się przygotowywać. Poza tym, poza powtarzaniem w samotności, najlepiej porównać notatki wszystkich znajomych, czy coś nam nie umknęło podczas zajęć. Później porównać całą wiedzę z tym, co wiedzą najbliższe znajome, koleżanki. I myślę, że to spokojnie wystarczy, aby tą sesję zdać jak najlepiej.
W najbliższy weekend 8 i 9 czerwca w naszej uczelni odbędą się wybory do Rady oraz na stanowisko przewodniczącego samorządu studenckiego. Będą to bardzo ważne dni dla całej społeczności akademickiej, ponieważ to właśnie wybrani kandydaci będą reprezentować wszystkich studentów, a także dbać o promocję uczelni i organizację licznych studenckich wydarzeń. O formie tegorocznego głosowania porozmawialiśmy z obecnym przewodniczącym samorządu Łukaszem Żmudą.
Jeżeli chodzi o tegoroczne wybory do samorządu, to w tym roku szykuje się dość mocna zmiana, ponieważ będziemy głosowali w całości elektronicznie. W zeszłych latach były to forma klasyczna, tradycyjna poprzez postawienie krzyżyka, a w tym roku postanowiliśmy, że elektronicznie odbędzie się głosowanie. Jeden z takich plusów, myślę, że studenci zaoczni, którzy w dniu wyborów niekoniecznie mają zjazd na terenie naszej uczelni, mogą po prostu też zagłosować, więc to jest po prostu krok też w stronę studentów zaocznych, żeby ich nie pomijać.
Czas na magazyn, który tym razem przygotował Miłosz Rajczakowski.
Cześć! Jako że wybory samorządowe w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej zbliżają się wielkimi krokami, dziś porozmawiamy o urzędzie przewodniczącego uczelni, a gościem naszego radia jest Łucja Darbach, wiceprzewodnicząca w latach 2016-17 i przewodnicząca w latach 2017-18. Witam cię serdecznie, Łucja.
Witam serdecznie.
Powiedz mi na początku z własnego doświadczenia, jaki to obowiązek spoczywa na urzędzie przewodniczącego?
Pierwszym i podstawowym obowiązkiem jest oczywiście reprezentowanie stanowiska studentów władzom uczelni i Takiego kompromisu pomiędzy jakby punktem widzenia władz uczelni a studentów.
Czy ma taki przewodniczący realny wpływ na życie uczelni, czy to raczej forma reprezentacyjna?
Nie, myślę, że jak najbardziej przewodniczący, który jest świadomy swojej pozycji, jest świadomy tego, jaki ciąży na nim obowiązkiem, ma duży wpływ na to, jak wygląda i funkcjonuje uczelnia. Może swoje postulaty przedstawiać na senatach uczelni, na których zawsze jest mile widziany. A poza tym też to przewodniczący pilnuje tego, aby w odpowiednim czasie były przyznawane godziny rektorskie, czyli te dni wolne, które dla naszych studentów są bardzo ważne, tym bardziej, że jesteśmy z całej Polski i dojazd do domu też trochę trwa.
A liczne autorskie pomysły?
To tak samo, natomiast jest to raczej skierowane do studentów. Jest to raczej rozwój kulturalny, integracyjny, sportowy, duchowy. I to też ma wpływ, z tym, że to już jest wpływ raczej taki indywidualny na każdą osobę, bo no nie każda inicjatywa do każdego trafi, więc trzeba i też mieć taki szeroki pułap tych inicjatyw.
Jakie według ciebie oczyma kobiety powinien mieć cechy dobry przewodniczący?
Na pewno powinien być cierpliwy, na pewno powinien mieć trochę pokory w sobie, bo no nie wszystko pójdzie zgodnie z jego planem. Na pewno powinien też umieć słuchać władz i słuchać studentów. No i powinien też być pamiętliwy, to w takim znaczeniu, że powinien pamiętać, skąd się wywodzi. To znaczy, że on nadal jest tym jednym ze studentów i przede wszystkim ich powinien reprezentować.
W tym roku pojawi się całkiem sporo nowych kandydatów. Czego życzysz tegorocznym kandydatom?
No przede wszystkim powodzenia i spełnienia obietnic wyborczych, bo wiem, że już takie powoli zostają wysuwane w kampanii, więc życzę tego, aby wytrwali w tym, no i bardzo, bardzo dużo siły.
W takim razie dziękuję bardzo za rozmowę i oddaję głos do studia.
Dziękuję również.
A już teraz o tym, co w najbliższym czasie wydarzy się w murach Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej, opowie nam Maja Kochlik.
Zachęcamy wszystkich do studiowania w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, a w niej nowe specjalności na kierunkach takich jak politologia i informatyka. Są to inteligentne systemy informatyczne, które wprowadzą Cię w nowe tajniki zaawansowanych metod sztucznej inteligencji oraz bezpieczeństwo narodowe i cyberbezpieczeństwo, które przygotują Cię pod kątem merytorycznym do zawodu wojskowego. W ofercie kształcenia znajduje się również dziennikarstwo i komunikacja społeczna, informatyka medialna oraz kulturoznawstwo. A na studiach podyplomowych są to Master of Business Administration, mediacje pojednawcze w rodzinie, relacje międzynarodowe i dyplomacja oraz polityka gospodarcza, finanse i bankowość. W przygotowaniu kierunki takie jak ekonomia i pielęgniarstwo. Więcej szczegółów na naszej stronie internetowej wsksim.edu.pl. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję, Maju.
To już koniec dzisiejszego wydania Radiowego Ekspresu Studenckiego. Pamiętajcie, aby odwiedzać nas na naszych portalach społecznościowych, Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. I nie zapomnijcie śledzić aktualności na naszej stronie internetowej www.wsksim.edu.pl. Słyszymy się za tydzień o niezmiennej porze. Dziękuję za dzisiaj. Paweł Górka.